Can you hear my
Siemaneczko, z tej strony Wafelek. Dzisiaj przedstawię wam swój serwer, który wystartuje mniej więcej za miesiąc, czyli tak gdzieś na początku wakacji, tak żebyście rozpoczną wam się wakacje, mi też, to sobie pogramy zajebiście w CS-a, tak? No to co ja tutaj zrobiłem na tym serwerze? Będzie to Wietnam Mod, czyli kod mod z nutką no, wojny wietnamskiej z 1963 roku. Więc tak, jak sobie wchodzimy, mamy do wyboru Wietnam Północny lub Południowy, wybieramy sobie losowo, tutaj możemy sobie wybrać, co chcemy, kapitan, szeregowy. Klasy jeszcze nie są gotowe, ani nic, ale będziemy mieli do wyboru tak, klasa Wietnam Południowy lub Wietnam Północny i w każdej będzie po 4 bodajże albo 3 klasy premium, czyli będzie łącznie 8. Ale kurwa lagi, ja pierdolę. Klasy premium będziecie mogli zdobyć. Będziecie mogli zdobyć, reklamując serwer lub tam kupić za 3 zł SMS-em albo za złotówkę przelewem, więc to jest naprawdę grosze. Jakby nawet policzyć sobie utrzymanie serwera, to jest naprawdę tanio. Jeszcze tutaj jest wiele rzeczy niedopracowanych, bo będą jeszcze, myślę, że na początku czerwca takie beta testy na wykupię serwer na 6 osób, taki prywatny, house będzie 1, 2, 3, jeszcze podam wam filmik. A i tutaj muszę usunąć to, że tak leci ta kasa jak w GTA San Andreas, ale bo to mi się nie podoba. Znaczy niby fajne jest, ale dużo bugów za tym idzie. Tak, HUD jest, HUD, czyli to tam u góry, co macie klasa, respekt, level i tak dalej. Jest zmieniony, nie jest w ogóle skądś zgapiony. Znaczy był trochę patrzony, patrzyłem, jak to robiłem na inny serwer, jak to wygląda, żeby to tak w miarę fajnie, ale wszystko było robione samemu. Perków jeszcze dużo nie wgrałem, ale mam ich trochę i to zostanie do waszej tajemnicy. Sieć serwerów, jeszcze wam podam sieć.
Jaki będzie forum, nazwa sieci, jeszcze wam podam dalej, bo jeszcze muszę się tym zająć, jeszcze nad tym nie myślałem. Na razie tylko myślałem nad serwerem i jeszcze mam paczkę FFA. No to wykupimy dwa serwery po myślę 24 sloty, to będzie w miarę fajnie się grało. Jeszcze jak będzie grało sporo ludzi, bo wykupię reklamę, to będzie naprawdę fajnie. Jak mówiłem, klimat będzie, znaczy te bronie jeszcze będę zmieniał, znaczy te modele broni będę zmieniał pod bardziej takie starsze, bo te z Call of Duty mod MW2 albo bodajże 3, a będzie zmienione tak, żeby wyglądało bardziej jak z wojny wietnamskiej, tak, o, jeszcze nie dodałem bullet damage i tak dalej, i tak dalej. Tak, mamy komendę bank, dzięki której możemy tam wpłacać, a, muszę podać hasło, dzięki której możemy tam wpłacić kasę na konto i możemy kupić sobie na przykład expa za kasę, tak? Mamy do wyboru losuj małe doświadczenie, losuj średnie doświadczenie i losuj mega doświadczenie. Klikamy na przykład duże doświadczenie i awansowaliśmy do poziomu 141. Nie wiem, czy już mówiłem, ale maksymalnie jest 151 poziomów, bo nie chcieliśmy też przesadzić, żeby tak nie dać 130, znaczy nie, 350 albo 201 poziomów, więc myślę, że jak to się nazywa, że 151 będzie w miarę fajne do tak ogrania i nie będzie tak trudno dla początkowych graczy, bo będzie można kogoś zabić pierwszym levelem, ten co ma wysoki, ale oczywiście nie będzie łatwo, bo z każdym awansem będzie tak chyba, że będzie, a zresztą wam powiem, bo nie jestem pewny. Aj dobra, chyba będzie od 20 albo 30, nie, od 15 poziomu będzie pierwszy awans, potem będzie od chyba 50 i tak zwyż będzie 5 awansów każdej klasy, więc będzie naprawdę ciekawie. Administratorów jak na razie zebrałem 5 na dwa serwery, więc naprawdę jest to duża liczba ludzi. Na pewno będzie kilkanaście osób chętnych jeszcze do tego, by zagrać na tym serwerze, tak? Co tam jeszcze mogę powiedzieć? A, jeszcze jest... A, tutaj już mówiłem, dobra. A, jeszcze jest taki ten, że dostajemy pytania, na które musimy odpowiedzieć. Stolica Polski to Warszawa. Odpowiadamy i dostaliśmy ileś tam złota, czyli dolarów, tak? Na razie mam nick Wafele, ale bo tak zmieniałem i testowałem jeszcze na innym niku niż na niku admina, Wafelek.
Taki jak mam na YouTubie. Oczywiście jak ktoś będzie chciał, żeby tam nie dostać, a jeszcze mamy komendę sklep, żeby tam ktoś mu na przykład nie przelał sobie, o, żeby tam komuś na swój ten nie przelać sobie monet albo komuś tak rozdawać, to oczywiście napiszę na forum, że chce hasło do mnie i dam mu, ustawię mu hasło, jakie tam będzie chciał i będzie musiał tam wpisać set info, pw i swoje hasło i będzie mógł wchodzić i nikt mu już nie będzie tam wchodził na ten. W HUDzie mamy na przykład kill streak, jaki mamy death stat streak czy coś takiego. Mamy godzinę i czas do końca mapy. Mamy monety, ile posiadamy, mamy sklep, ale sklep jeszcze jest do poprawienia. O, i mamy ten. To jest perk BFG, tylko że jest jako broń jądrowa. Oj, to jest naprawdę fajny perk. Ciach. Dobra, leci. Jeszcze zmniejszę z tego damage, bo jest naprawdę spory damage i zabija wszystkich w parę sekund. I żeby, albo po prostu zostawię tak jak jest i po prostu zrobię tak, żeby było bardziej rzadki item, że będzie go ciężej dostać. A i buty marszałka też jest do poprawienia, bo wcale nie zmniejsza grawitacji. Źle coś napisałem w kodzie, więc będę musiał ten zmienić. Jeszcze możemy sprzedać, mamy opcję sprzedawania itemów, za które dostajemy po prostu kasę, tak? Sell 2. A, sell. A, no i widzicie, też jest trochę bugów, nawet teraz odkryłem. Więc wszystko jest do poprawienia, dlatego będą beta testy. Wiem, że rzadko się zdarza, ale naprawdę nie mam z kim testować. Więc będę musiał wykupić serwer, tak maksymalnie 6 slotów, to będziemy testować z wami graczami. Zresztą będziecie mogli poznać serwer co i jak. Będzie zwiększony, a jeszcze jest asysta, będzie zwiększony exp, więc naprawdę zapoznacie się z serwerem i myślę, że będzie całkiem przyjemnie. Dobra, jeszcze kupimy coś. A, powiększony magazynek 3, tak. Czyli dostajemy powiększony ten, że mamy na przykład 87 amunicji w M4A1, tak? No to jest naprawdę przyjemnie, bo o, widzicie, jakie to ma kurwa damage. Dobra, no to spoko, jeszcze będzie wykupiony TeamSpeak 3, myślę, że już za tydzień będzie wam to wszystko udostępnię, pokażę co i jak. Strona myślę, że też będzie za 2 tygodnie, więc do zobaczenia na serwerze, słyszymy się w następnym odcinku Strzałeczka. To myślę, że na tyle w tym odcinku i tyle, no to co chciałem pokazać, to pokazałem. Jak mówiłem, jeszcze jest dużo bugów do odnalezienia, bo wszystko tak wgrywałem i nie wszystko dało się po prostu zobaczyć na jednego gracza, tak nie wszystko jest tak łatwe do odkrycia. Dopiero po pewnym czasie to się tak odnajduje i w ogóle. No to dobra. Co to jest? A, perk. <laughs> Dobra. No to do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć, do zobaczenia.